Marta Ostrowska, firma Ster. Na tegorocznych targach w Kortrijk prezentujemy nasze premierowe siedzenie Antibacterial Ultra Light Seat. Powstało na bazie naszego dotychczasowego siedzenia Ultra Light, które jest właśnie proste w swojej budowie, w niskich kosztach eksploatacji, łatwe w serwisowaniu i w montażu, z szeroką gamą możliwości właśnie konfiguracji dla klientów. To Antibacterial Ultra Light jest właśnie poszerzone o tą właściwość antybakteryjną. Dodatkową właściwością tego rozwiązania jest to, że są też grzybostatyczne, powodują, że oddzielają grzyby od wody, a dzięki temu nie namnażają się. Coraz więcej tak naprawdę mikroorganizmów bakterii mnoży się na świecie, dlatego że ludzie bardzo często migrują i w dosłownie kilka godzin zmieniają swoje destynacje, nawet z jednego kontynentu na drugi, przenosząc dotychczas nieznane na danej destynacji mikroorganizmy. To wszystko jakby spowodowało, że tak naprawdę jest potrzeba, tak? Żeby bezpiecznie i zdrowo podróżować. Na naszym stoisku mogą Państwo również zobaczyć naszą dobrze znaną dla klientów rodzinę Ultra Light w bardzo ciekawych propozycjach, jeśli chodzi o konfigurację. Do tego pełna nowość, pokazujemy dotychczas znane siedzenie 8MA z ramką reklamową, co pozwala właśnie też operatorom dodatkowo przynosić korzyści finansowe. Firma Ster ma swoje również dedykowane siedzenia dla głównych producentów, takich jak Solaris, MAN oraz Volvo. Drugi rząd to siedzenia turystyczne. Nowa generacja siedzeń 7Ti, wersja Slim i Premium. Główną cechą charakterystyczną tego siedzenia ma być właśnie jego lekka waga i niska cena.